O, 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 zobacz Jacek.
No.
To ile dwa razy już było pryskane i dalej się trafia.
Tak, dwa razy pryskany.
O, ale tu następna, zobacz.
Jest, jest.
Jest.
Tu jeszcze wiesz, kukurydza była po sąsiedzku.
Cześć, jesteśmy dzisiaj na plantacji rzepaku. Nie na jednej. Postaramy się Wam z Kamilem pokazać kilka różnych plantacji, bo w komentarzach, w mailach do nas, w komentarzach pod filmami piszecie, że rzepaki są bardzo różne. Zależy kiedy siane, bo to w tym roku deszcz nie każdemu pozwolił w czasę, w czas zasiać.
Tak, trzeba było mieć szczęście.
Różne są przyczyny. Szybka lustracja po okolicznych plantacjach. Dzisiaj jesteśmy u Jacka. Opowiadaj.
No, rzepak był siany czternastego sierpnia.
No to u Ciebie w terminie, w czas.
Wcześniej, tak, wcześniej miałem szczęście, bo jak przyszła później ulewa, to mój już był na wierzchu i sobie poradził, nie było problemu.
Czyli pierwsze stresy takie, nie było problemu z zamuleniem, ale tu okoliczne inne plantacje?
Tak, mieli problemy. Mieli,
Poradził sobie ten rzepak już do dzisiaj z tym, czy?
no trochę sobie, można powiedzieć, że sobie poradził, ale męczył się oj długo, długo.
Ale powiem Ci, że ten wygląda okazale. Zaraz wyrwiemy parę roślin, zobaczymy co tu jest, no ale wygląda, no powiem Ci tak, znamy się już trochę, wygląda nie jak Twój, wygląda na bardzo gęsty.
No, a wygląda, no bardzo gęsty, tak, no czterdzieści pięć do pięćdziesięciu sztuk.
Ile ich tu roślin jest? Jak? Aha.
W zeszłym roku miałem około trzydziestu siany, a później przyszła ulewa i było, no było słabo. Dlatego w tym roku trochę gęściej zasialiśmy, a że powschodziło wszystko, <laughs> no to już jest
Powiedz mi największe problemy tegoroczne, a może po kolei, nie tak, jaka odmiana?
z mszycą. E, odmiana Temptation.
Czyli mamy już odmianę, wiemy kiedy było siane, wiemy jak, ile jest roślin i teraz to największy problem mszyca, tak?
Ile sztuk? Tak, raz mszyca, tak, był raz skracany topreksem, a i dwa razy był upryskany od mszycy i jeszcze się trafia.
No właśnie, o tutaj, o, już zobacz.
Jest problem z mszycą. Tak, tak.
To z pozdrowieniami dla właściciela.
Z pozdrowieniem, tak.
A powiedz mi, jak presja chorób, przez no, wilgotno, ciepło, ale robiłeś już oprócz przy skracaniu tylko, tylko.
No, no też jest. Przy skracaniu to poszedł Toprex, to i jedyny zabieg, tak.
Mhm. I to był jedyny zabieg.
Później to wiadomo, a to deszcze, nie deszcze, chłodne noce. Nie bardzo było sensu. Jedynie co jeszcze było, to mikroelementy podawane.
O, to jest ważne.
Mikroelementy były podawane.
A powiedz mi, jakie tu było nawożenie, bo no dobrze wygląda jeszcze, nie widać, żeby zjadał sam siebie za mocno, no.
Eee, wiesz co, nie pamiętam, czy dwieście pięćdziesiąt czy trzysta kilo polifoski szóstki poszło.
A jeśli chodzi na...
I przy, przy tym, przy chwastobójczym R S M poszedł.
A, no to jest właśnie
Poszło osiemdziesiąt litrów R S M-u jeszcze dodatkowo.
osiemdziesiąt litrów R S M-u.
Tak, tylko tej dwudziestki szóstki.
Rozumiem. Czyli tutaj zastrzyk azotu oprócz Z M P K u poszedł z R S M-u i dlatego to pewnie jest tak.
Zastrzyk. Tak.
Powiedz mi, no bo ten rzepak ciągle widać, on jeszcze pokroju nie zmienia, to zaraz pokażemy, ale o co mi chodzi? On no, duży okazały, tu już jest podejrzewam około stu kilogramów azotu zagospodarowane przez ten rzepak na hektarze.
O, pewnie tak.
Co gdybyś nie dał tego R S M-u? Uważasz, że jeszcze można ratować, dokarmiać, czy listopad
Ja bym już tego nie robił, bo nadają przymrozki, już jest późno.
zbyt późno? Pytam, dlaczego celowo się pytam, bo dużo takich pytań mam od rolników, że co robić, tak?
Ja już bym nic, teraz to już bym chyba nic nie robił.
No dobrze, co? Wyrywamy kilka, pomierzymy, zobaczymy, jak wygląda i jedziemy na inną plantację.
Wyrywamy. Śmietkę zobaczymy. <laughs>
O, ładnie wychodzi, miękko. Trzymaj, zaraz go tam pójdziemy, pooglądamy gdzie indziej, tylko wyrwiemy parę roślin.
No, tu akurat śmietki bardzo nie widać.
No nie widać, trzymaj kolejne. I, o, tu mi się kapusta trafiła. I tu jest normalna uprawa płużna, tak?
Tak. Uprawa płużna.
Wiesz co? Idziemy stąd na zewnątrz, bo powiem Ci szczerze, wybrałem się jak, jakbym pierwszy raz na polu był, w bucikach, tak, mokry jestem po kolana.
Dobra, mokro. <laughs> No, dlatego
Idziemy na zewnątrz. I powiedz mi, co my tu mamy? Dawaj.
i słabsze, i mocniejsze.
Słyszysz? Jak się woda przelewa w tych drenach?
Tak, tak.
Licz liście, a ja potnę jednego, ocenimy.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dziewiąty, taki malutki, dziesiąty idzie. To ten mocniejszy. Ale są i takie się zdarzają. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szósty. Idzie coś tam.
A mi się rozpad, a nie przeciął na pół, wiesz? Wszystko elegancko, chociaż ten stożek wyciągnięty trochę, nie?
Trochę wyciągnięty jest.
Ten jeden zabieg.
Bo wiesz co, jeden, może nie o to chodzi, że jeden zabieg ten, tylko gęsty jest.
No jest, to prawda.
I on idzie do góry. Zamiast się kłaść, to idzie w górę.
Mhm. Nawet, nawet ciężko tu zmierzyć tą szyjkę, bo no ale koło dwóch, tak? Możemy liczyć dwóch centymetrów szyjka. Ale pokrój, zobacz, jeszcze do góry wszystko strzeliste, on nie bardzo jeszcze hamuje.
No jeszcze nie hamuje.
Mieliśmy już jakikolwiek przymrozek?
Chyba minus jeden był, albo minus pół. Coś takiego.
Czyli, czyli nie wiadomo, czy w ogóle był.
No.
No nic, jedziemy na inne pole, obejrzymy inne rzepaki, wyciągniemy jakiś wspólny mianownik. Twój wygląda dobrze, żeby nie powiedzieć za dobrze. W sensie za gęsto trochę, nie? A poza tym jest wszystko super.
Za gęsto, tak, no ale to widzisz, każdy rok jest inny. W zeszłym roku miałem za rzadki.
Pamiętam, byłem u ciebie, widzieliśmy ten rzepak, który był...
On był potężny, tak.
Zastanawiałeś się, czy go przeorać, czy nie przeorać, ale rozrósł się bardzo.
Rozrósł się bardzo i, i dobrze, że go zostawiliśmy.
Tak, czasami nie warto się spieszyć. Zresztą wykonanie zabiegu teraz niszczenia plantacji nie bardzo ma też sens, bo i tak już nic nie zrobisz.
No tak.
Zabiegi wszystkie wykonane, więc już lepiej zostawić to zimie, bo czasem nawet piętnaście roślin jak zostanie na wiosnę dużych, zdrowych, to rozkrzewi się i warto się zastanowić.
I tak. I jest w miarę, w miarę dobrze, tak.
Czy tak, to teraz wykonywanie jakichś pochopnych decyzji jest absolutnie nieuzasadnione.
Tak. Ale no cóż, każdy rok jest inny.
Jesteśmy już na kolejnej plantacji. Od tamtej dzieli nas sto kilometrów. Zobaczcie, chciałem pokazać całkiem inny rzepak. Z tego co wiem, ten był już dwukrotnie skracany. Przy każdym zabiegu była robiona ochrona insektycydowa. Rzepak ten był siany dwudziestego czwartego sierpnia i dostał około czterdzieści kilo azotu w sumie jesienią. Wygląda imponująco, ale nie to jest tutaj powodem mojej wizyty, tylko to, widzicie, to są ślady żerowania ślimaków, które robią tutaj olbrzymie spustoszenie. Nawet kilkuhektarowe pola są zjedzone całkiem, jak te place, które są za mną. Tak naprawdę ciężko się jest obronić przed ślimakiem. Są granulaty, ale jest to bardzo uciążliwe, czasochłonne i kosztochłonne. Tak naprawdę wydaje mi się, że ta walka rolnika ze ślimakiem jest z góry przegrana. Wiadomo, że każdy się będzie starał, robił jak najwięcej, by ochronić, ale jeżeli rzepak jest w fazie liścieni na początku, to ten ślimak ucina go i nie ma rośliny po prostu, więc stąd te place. dwanaście liści, już ponad centymetrowa szyjka, jakieś tam niewielkie ślady żerowania śmietki, ale zobaczcie, całkiem inaczej stożek wzrostu, wciągnięty, skupiony, no ten wygląda idealnie.
Także wiesz, mam czterdzieści siedem, jakbyś chciał, Paweł, pożyczyć, to nie ma problemu najmniejszego. E, teraz tak na poważnie, jesteśmy na rzepaku Sławka, na rzepaku konkretnym, dlatego że to jest rzepak na której klasie gleby, weź mi przypomnij, bo coś mi się tutaj zdaje, że to nie jest, to nie jest dwójka czy trójka.
No raczej nie. Taki gleb w ogóle w gospodarstwie moim nie ma. Gleby, tak jak już w wielu filmach, to czwarta B, piąta, szósta klasa, po jednej trzeciej każdej. W tym tu miejscu stoimy, to jest na, tak na krawędzi szóstej, piątej. Od samego lasu jest szósta i tu już no tak może przechodzić w piątą.
No u Sławka jest chyba tak, że jak jest rzepak na szóstej klasie, to jest po prostu na szóstkę. Zobaczcie, jak jest ułożona ta roślina. Przede wszystkim ona nie sterczy do góry. Ona nie jest ułożona tak jak większość rzepaków teraz, które na przykład mogę na polach u siebie w województwie oglądać, które są strzeliste, bo są zbyt gęsto posiane. Ona jest rozłożona, jest dobrze skrócona, szeroka szyjka korzeniowa i zobaczcie to samo ukorzenienie. Od początku, Sławek, jaka to jest klasa gleby, już wiemy, kiedy było siane.
Rzepak siany był dwunastego sierpnia, opryskany doglebowo czternastego sierpnia.
Na samym siebie zatrzymam się. Powiedz mi, ile było wysiewane i jaka odmiana?
No tutaj, tutaj w ogóle na tym polu są trzy odmiany, dwie, dwa mieszańce i e, jedna populacja.
Okej.
Mieszańce to e, D K Extenso, e, z Maisadora Regis i populacja Chrobry, Chrobry nasza.
Chrobry, dobra. A w jakich ilościach?
I w ilościach plan był czterdzieści roślin na metr kwadratowy. W Chrobrym i w tym Extenso się udało, natomiast w Regisie drobniejsze nasiona, no i wyleciało więcej. Wyszła, no, no jest za gęsto, wyszła jednostka na trzy hektary, tak jak z zaleceniami, a to a plan był cztery i pół hektara.
Czy tam jest tak? Bardziej?
No, podobnie. Znaczy, po, po, tak podobnie jak pokazujesz.
<laughs> Dobra, okej. No to co? Yy, może wyrwijmy jakieś rośliny, tak? Żeby nie było, że ktoś nam zarzuci, że to nie z tego pola.
No dobra.
Och, tu robię tutaj. Ach, nie będzie tam. O, panie! Rzepka.
No zobacz, jak to y, obstukać to nie, no to samo.
Jać. Jać.
No.
Mhm. Słuchajcie, no możecie ocenić sami. Moim zdaniem wygląda to naprawdę fajnie, w szczególności przypomnijmy jeszcze raz, że to jest piąta, szósta klasa.
Piąta, szósta klasa, uprawa pasowa.
A masz gdzieś bezorkówkę jeszcze? Masz gdzieś przykłady?
Nie mam, u sąsiada możemy wyrwać i tam mam.
Orkówki, przepraszam, orkowej e, uprawy.
Nie mam.
A do porównania jakieś rośliny?
E, tutaj przygotowałem dwie, no ale to takie no, tendencyjne, ale naprawdę zrobione po sąsiedzku z pól e, wyrwane z tego samego okresu siewu.
No to pokażmy, od razu przetniemy te rośliny, będziemy widzieli, co tutaj jest. O Jezu, co tutaj się dzieje, ile tutaj jest. Ile tego będzie rzepaku z rzepaku. Dobra, to chodźmy. Zobacz, ta góra jaka jest, to po prostu, no, ja nie mogę się nadziwić z tym.
No tak. Mhm.
Zobacz, ile tutaj jest.
Ale dwadzieścia parę.
dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, ponad dwadzieścia.
Tu już ileś liści nie ma, co jest, to odpadły. Mhm.
Ponad dwadzieścia. Jak nic. O. O. Ojejku, przepraszam. I zaraz jeszcze przetniemy, zobaczymy roślinę, bo jest naprawdę, naprawdę ładna.
To tak, to roślina była wyrwana przed chwilą, tak samo jak i tamta. Tamtą trzymałem ja, to trzymasz ty.
Tak.
Wiesz co, daj od razu może i przetnę, ją to zobaczymy jak w środku. A powiedz mi, co to są za rośliny?
A te rośliny właśnie, co mówiłem, wyrwane od kolegi sąsiada, myślę, że się nie obrazi.
Mhm.
E, siane w podobnym terminie i te rośliny też są bardzo ładne. Mają po osiem liści, szyjka tutaj to jest dwanaście.
Ładne. Jaka jest szyjka korzeniowa? Jaka szerokość?
Myślę, ta jest trochę węższa, trochę śmietka, nie? Ale też są niezłe, ale w porównaniu na przykład z tą rośliną to jest to całkowicie inaczej.
Powiedz mi, e, z borem była odżywka dawana?
Tak.
Był bor dawany.
Do każdego zabiegu oprócz jednoliściennych zawsze dodaję bor.
Eee, no mocny jest rozwój tej rośliny przede wszystkim, tak? System, sam system korzeniowy, tutaj mamy około dwóch centymetrów. Jeżeli mi nie wierzycie, no to trzeba to by było zmierzyć. Niech ja wyciągnę to narzędzie, no żebym nie pokaleczył, w dzisiejszych czasach do szpitala lepiej nie. dwa i dwie dziesiąte. Więc ta szyjka korzeniowa tutaj nawet troszkę, no dwójkę ponad przekro-, przekroczone, tak? Słuchaj, rozwój tego systemu korzeniowego, o samym nawożeniu. Opowiesz nam jeszcze? Tak jeszcze zanim przejdę do właściwego tematu, to powiem Ci szczerze, ciekaw jestem, kiedy ktoś wpadnie na pomysł, żeby podłożyć inny głos pod nasz film. <laughs> Mówię tutaj o maseczkach, więc ciekaw jestem, jakby to wyszło.
To się...
E, oczywiście w formie żartu. E, słuchaj, przejdźmy do samego nawożenia, dlatego że to jest, e, wiem już jaka klasa, bonitacyjna gleba lekka. E, jakie są zasobności, jaki odczyn P H?
Odczyn P H to średnio prawdopodobnie sześć przecinek trzy. W tym roku też przed siewem rzepaku było dwie tony wapna posiane po słomie i wapno magnezowe.
Aha. Mhm. Jakie wapno jeszcze?
Tak, tak, węglanowo-magnezowe.
Węglanowo-magnezowe, tak? Dobra. No bo ty tutaj nadajesz na podtrzymanie odczynu, a nie na jego regulację.
Tak, tak, to tak.
To już masz uregulowany odczyn P H, tak?
I często na przykład e, najczęściej stosuję wapno właśnie na słomę przed siewem rzepaku i wtedy trochę mi się wydaje, e, rozwój tych mikroorganizmów jest lepszy.
Aha. Dobra. Dobrze. Yy, powiedz o samym nawożeniu jeszcze. Ile tutaj dałeś i jakiego nawozu?
Nawożenie to dwieście kilogramów polifoski szóstki w czasie siewu do agregatu pod korzeń i osiemdziesiąt litrów, sto, no, około stu kilogramów R S M-u z siarką, tak czwarty liść rzepaku pogłównie.
Czwarty liść rzepaku pogłównie.
Tak.
Dobra, okej. No to co? Teraz zostaje nam jeszcze, żebyś nam opowiedział też o grzybówce. Co tutaj było robione.
No to co, czas na skracanie teraz. Co było skracane, jak to zrobiłeś, że u Ciebie tak rzepaki ładnie siedzą? Wiemy, że jest mniejsza obsada, nie jest tak gęsto, w związku z tym mogą sobie się porozkładać już na bok. Ciężko jest to wyrwać. O, o, ho, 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 ho.
No jak każda, o kurde, ja nie, ja nie urwałem.
Proszę pana. Dobra, mów o tym skracaniu. Co tutaj, co tutaj było poskracane?
Dobrze. Znaczy ja...
Na ścieżce jesteśmy jeszcze, tylko przypomnę.
Tak, może dlatego. Regulacja mhm. była tutaj e, jeden raz zrobiona w fazie od czwartego do szóstego liścia, jak nam się udawało na różnych polach.
Aha.
I do tej regulacji i, i odgrzybiania użyte było trzy środki.
Mhm.
Karix w dawce dwie setki na hektar, tebukonazol w Oriusie zero pięć, zero sześć, to zależy ile było liści, i Modus setkę. I, no i to była cała ta moja e, regulacja.
Intryguje na pewno modus. Dlaczego modus?
Modus dlatego, że e, powalczyłem o te korzenie włośnikowe.
Mhm.
Chodzi o to, że przy tej, jeżeli przystosowałem, wcześniej robiłem e, tą regulację e, typowymi który, środkami regulującymi, to brakowało tych rozgałęzień, a już na pewno nie było tyle tych włośnikowych. A tutaj jak wyrywamy tę roślinę, to wyrywa nam się dwa trzy kilogramy ziemi, wyciągamy z rośliną. I wydaje mi się, że to jest efekt, że modus reguluje, skraca górę, nie ingeruje w dół rośliny. I też moim za, tutaj jakby celowo tak robiłem, żeby rzepak też urósł, warstwa ta nadziemna, żeby była ta duża, dużo rozwinięta, dlatego że jak regulowałem to w taki sposób, że tak jak w tamtym roku wyszła moja regulacja, że rzędy się nie zwarły w rzepaku w ogóle. I były piękne rośliny, ładne, wydawało się pokrojowe, ale też to było kosztem korzenia.
Mhm.
I dlatego w tym roku zrobiłem tak jak w poprzednich latach, że ta, jak rośnie góra, ma czym rosnąć korzeń.
Wy napiszcie w komentarzach, co o tym też sądzicie, no bo no nie ukrywam, ciekawa tutaj teoria, w związku z tym no ciekaw jestem, jak to będzie wyglądało dalej. Ale tutaj jest technologia bezorkowa, który rok już?
Czwarty na tym polu.
Czwarty rok, więc to sądzę, że tutaj też kumulacja tych wszystkich składników tego działania, odczynu, nawożenia będzie, no to jest efekt, tak?
No praktycznie w każdej roślinie, którą wyciągamy, to też jest dżdżownica albo dwie, albo trzy w ziemi, które się obstukuje tutaj.
No to mamy tutaj już to życie w glebie też na, na fajnym poziomie. No dobra, same przebarwienia są widoczne. Chodź jeszcze może przejdziemy przez pole, zobaczymy, jak to, jak to wygląda dalej.
Trafiła nam się mniejsza roślina, ale przebarwienia już są widoczne. No ale przede wszystkim podkreślmy to jeszcze raz. Piąta, szósta klasa gleby, rośliny wyciągnęły już multum składników odżywczych, plus no, zbliżamy się chyba wielkimi krokami w końcu do tej, do tej zimy.
Końcówki wegetacji.
Więc miejmy nadzieję, że, że po prostu temperatury będą spadały stopniowo. Zresztą rośliny już są fajnie przygotowane do tego, żeby, żeby wchodzić powoli w fazę zimowania i tyle. Powiedz mi, czy jeszcze coś planujesz, jeżeli chodzi o zabiegi jesienne?
Nie, nie, tu już po pierwsze już temperatura nie pozwala w ogóle cokolwiek tutaj, żeby coś już robić. Przebarwienia moim zdaniem są, że być może też brakuje już jakichś tam składników, ale też długość nocy, a dnia jest już mało i też to, to będzie się przebarwiało też od, od tego jakieś i składników, i azotu, i prawdopodobnie i fosfor jest blokowany, bo, bo jest zimno, no i, i stąd się biorą przebarwienia i nic z tym nie robią.
Temperatury, no.
Natomiast jeśli chodzi o e, choroby, no to też już tu nic nie będzie, bo już też jest za, za niska temperatura, jest sucha zgnilizna, się pojawia, ale tam jakiejś dużej presji tego nie ma.
Mhm.
Owadów mm, też nie widać.
Nie było mszycy, a ze ślimakiem, tak jak u Pawła, nie było, nie było problemów?
Nie, nie, nie. Ja w tym roku naprawdę mi się bardzo udało. Nie wiem nawet dlaczego, ja tylko raz zastosowałem perytroid w pierwszym zabiegu od jednoliściennych.
Mhm.
Dodałem i prawdopodobnie gdzieś udało się w tym czasie, nie wiem, na te owady jeszcze w postaci nielarwalnych, tylko owadów zniszczyć, bo nie miałem w ogóle problemu w tym roku z owadami.
Mm. To jak nie było takich problemów, to jakie problemy w tym roku wystąpiły u Ciebie, takie największe?
No, od początku to był u nas, tutaj w tym miejscu, gdzie my mieszkamy, nadal aż trochę może wielu ludzi się rolników zdziwi, ale nadal tu z wodą jest tylko na bieżąco.
Sucha Wola, tak? Niedaleko miejscowość jest taka, czy to kurczę już ktoś kiedyś nie przewidział, <laughs> nadając nazwę?
No być może stąd to się bierze w ogóle tym pasem od Radzynia przez Suchowolę, e, tutaj Wólka, Zdunkówka, jezioro, to właśnie tak tutaj jest, że jak rolnicy, ci, którzy orzą, to jeszcze jak orali na zboże, już nie mówiąc o rzepaku, to jeszcze warstwa orna nie była przemoczona. Dopiero po zasiewie zbóż spadło którejś nocy pięćdziesiąt litrów na metr kwadratowy i, i to nawet ten deszcz no tam trochę napozmywał, bo to był dosyć taki intensywny opad, ale od tego czasu dopiero jest przemoczony, ale to też jest trzydzieści do trzydziestu pięciu centymetrów.
To jeszcze zapytam, Sławku, na co szczególną uwagę trzeba zwrócić Twoim zdaniem przy striptillu? Na co trzeba uważać?
No moim zdaniem to e, najważniejsza sprawa nie są chwasty dwuliścienne, a jednoliścienne. I tutaj szczególną uwagę trzeba zwrócić na bardzo wcześnie, żeby to wejść już z zabiegiem w fazie dwóch, trzech liści rzepaku z małą dawką. To może być jedna trzecia dawka, dawki. Te roślinki są małe, samosiewy zboża, ale gdy powiedzmy jest to pół, pół dawki, to bez problemu to się zniszczy i wtedy już mamy plantację czystą i można z nią wszystko wtedy zrobić. Bo jeżeli widzę nawet tutaj, gdzie ja siałem usługowo e, rolnikom i właśnie ten zabieg opóźnili, e, zwłaszcza w samosiewach zbóż jarych, no to trudno sobie z tym poradzić. E, Rzepak wyrasta wysoko, e, zabija go zboże i męczą się razem ze sobą.
No i dobrze, słuchajcie, na koniec chcę Wam coś jeszcze tylko przeczytać od kolegi z południowo-zachodniej części Polski. Krótka informacja od Piotra Grabowskiego, cytuję. Rzepaki wyglądają bardzo różnie, wszystko zależy, kiedy były siane, jakie warunki pogodowe były w danym regionie. Rolnicy od początku długo walczyli ze ślimakami. Niestety na niektórych polach walka była nieskuteczna. Rzepak trzeba było przesiać. Dodatkowym problemem były częste obfite deszcze, co spowodowało, że niektóre rzepaki były bardzo późno siane. Nie wszędzie rzepaki wrześniowe wyglądają dobrze. Zdarzają się takie, które z powodu obfitych deszczów i niskich temperatur nie powschodziły równo. Są to plantacje, które męczą się do dziś i znacznie się wyróżniają na tle rzepaków sianych w terminie. Sami powiedzcie, co o tym sądzicie.